Jedna osoba musi być kolosem, czyli...
Czyli ja.
Czy wiadomo, kto będzie. Nie, nie, nie.
No ja.
Ja jestem kolosem.
Ja, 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 tak, ja.
Ja jestem kolosem.
Nie, ja jest. <laughs> Teraz, teraz kłótnie.
To ja barettą cię zabiję.
Zaczynamy, teraz kłótnie zaczynamy. W porządku.
Co?
To, to będzie kolosem?
Ja.
Nie, ja.
Nie, ja. Ty, a może Far Cry'a?
Ała. Co?
Far Cry? Far Cry. Że co, że daleki płacz?
No.
Bez sensu.
Sialelele.
Ja bym sobie S B C jakieś wziął.
<laughs> Jesteś głupi.
No! Co?
Jutro będzie Z B C. No.
Wow, co to? Ty, ja jestem kolosem. Aha, ty też.
Tak.
O, mogę sobie wziąć coś innego.
Kurwa, nic biorę.
Ty, mamy jakiś granatnik nawet. Wow, ile przeciwników. Ty, ale to jest trochę dziwne. Tak wolno można się tylko poruszać. No ciekawe, że oni mi aż tyle życia zabierają, jak, jak my strzelaliśmy do kolosów, to ich się nie dało zabić niczym. Pozostałe próbki, ale o co w tym chodzi?
Też nie mam pojęcia.
No to gdzie ty jesteś?
Ja zaraz zginę.
Trochę bez sensu, te kolosy są takie trochę...
Yy, za słabe?
Co to jest to? I co ja mam z tym zrobić?
Próbki.
Aha. F. Okej. Idź pobierz jeszcze jedną próbkę.
Aha! What?
What? Zabijają mnie. Ale nie. Fuck sake.
Dobra. Jest.
Wow, muszę przeładować. To jakoś tak szybko mu przeładować. Ty, my mamy tylko dwa magazynki. Aha, dobra.
Eee.
Ja przeładowałem i widzę, że to już jest ostatni magazynek mój. Aha, dobra.
Aha.
Ciekawe to jest. To jest bardzo też ciekawe, dobra. What? What the fuck is going on?
Co tu zrobił? Ej, czekaj, ja zaraz się...
<laughs> Co to?
Ja się wracam, czekaj.
Gdzie?
Idę po nową broń.
<laughs> Aha, dobra. Ja też.
Bo stąd to długo nie pociągnę.
Aha. Ale my mamy jeszcze jakieś dziwne coś. To jest jakiś granatnik chyba, może on może być fajny.
Widzisz, tu są. <clears throat> I dwieście już.
Ale ja też chcę.
No i pięknie. Czekaj, siedemdziesiąt siedem milimetrów, no to...
Aha, dobra. Ty zostawiłeś to swoje, nie? A ja wcale nie zmieniłem broni, tylko zabrałem to twoje i od razu mam dwieście trzydzieści dziewięć.
No, no, no. No można, no można. Czekaj.
Ofiary nalotu, ale jakiego nalotu?
Polskiego.
Znacznik wsparcia lotniczego.
Czekaj, czekaj. Aha, ty też rzuciłeś.
Ja... <laughs> Ja zaraz zginę, ktoś do mnie strzela. Aha, ten. Jezu.
Kurczę.
Jezu! Już dobrze, uspokójcie się. Aha, i ofiary nalotu jedna, super, no. Czyli takie strzelanie i jeden zabity. Dobra. Wow, samochód, tutaj trzeba rzucić. Weź rzuć ofiary nalotu.
Właściwie już nie mam.
Aha, no ja też nie mam. Dobra.
<laughs> Ej, czekaj, nie mam naboi. No wiesz, <clears throat> trzeba przeładować.
Ty, mogę sobie na to wejść? Z tego samochodu? Tam strzelać? Nie, nie mogę. What? Aha. Co? Granat.
Aha.
O, zabijają mnie. Oh, fuck sake. Jak ja mam ich zabić z tarczą oni są? Nie!
Co?
Co?
Co to było? Nie.
<laughs> Bo prawie zginąłem.
What the fuck was that? Nie.
Uważaj, ja im rzucę to. Patrz. O. I teraz cicho. Co oni tutaj będą? Budynek?
Ale jak rozdupi to ra.
Jezu!
Jezus Maria, co tam porobiłeś?
Wow.
Rozdupił wszystko, no rozdupił.
Rzuć tam tą swoją, tam w dół. Pomoże nam.
Okej.
Okej, coś tu strzela. Co tu strzela? Co tu strzela? Tam jest samochód jakiś, aha, dobra.
Chłopie, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Czekaj.
Uważaj, nie! Tam jest samochód, Mateusz, uciekaj, on cię zabije zaraz.
Gdzie?
Tam, o tam, tam. Jest samochód, dobra, zabiłem go.
Co?
Czemu co ty tu rzuciłeś?
Ej. Ej.
Czemu ty to tu rzuciłeś?
To nie ja.
Jak to nie ty?
To nie ty? Weź to rzuć tam w dół ty swoje, bo ja swojego nie mam.
Już, już nie mam.
O Jezu. Na pozycji, czekam na cele. No nie, aha. A, A bo to jest A C sto trzydzieści. Dobra, ja rzuciłem.
Boże, jaka rozpieprzyna. Szyna tu jest. <coughs>
Chłopie, na easyku tę misję. Jedną ręką ja robię.
Mhm.
Patrz. Lol. Lol. Dwóch z noża, dwóch z noża. That's how we do it. This is how we do, do, this is how...
Let's how we do it.
O, o, tu jest jakiś Mateusz coś w stylu kolosa. O, o, dobra. Tu w drzwiach stoi coś w stylu kolosa, ja go zatrzymam. Weź go.
Co to jest?
Nie wiem. Ja nawet, ja myślałem, że to jest zwykły gościu i on mnie zabił. Ja go zatrzymam tutaj, on się nie rusza, nie? <laughs> Weź, możesz rzucić ten nalot powietrzny. Mówiłem nalot <laughs> powietrzny. No tak serio, to ty nie zginąłeś. Na moim, po prostu dalej strzelałeś sobie na moim tym.
Jak nie?
Na moim ekranie.
A, a. Jak to jest możliwe? Dobra, wzywam to gówno.
Nie! <laughs>
Kurwa. Trzeba szybko robić.
Ja mam lagi! Lagi miałem! Ty, ja mam lagi, serio.
Ja też mam, też mam lagi.
Lagi! I to jakie?
Też mam lagi.
I to jakie lagi mam teraz?
Jaki?
What the fuck is going on? Ja mam lagi. Lagi mam co chwilę jakieś.
Też mam. Cały czas mam.
Ej, ja mam lagi!
Też mam.
What the fuck is going on? Czekaj na chwilę. Nie wiem czemu. <clears throat> A C one thirty is not good for me. Lol. Lol.
O nie!
Dobra, ja do kiosku idę sobie poczytać. Technologię. Atletykę, cycletę.
<laughs>
Domestiques to jest nawet? Gdzie ty jesteś?
Nie. <laughs>
What? What the fuck was that? Co? What the fuck is going on? Aha. Tu latają jakieś bomby, ja pierdzielę, co tu się dzieje. Ten gdzieś se poszedł, nie ma go na mikrofonie, tu jak granaty latają z każdej strony. Ja mam lagi normalnie od tego A C sto trzydzieści. Ja pierdziu. Gówno, a nie kolos to jest. Aha, i skończyła mi się amunicja. Gdzie ty byłeś?
Nic.
Możesz mi powiedzieć, co tam się działo?
Nic.
Ja pierdzielę, T M W trzy to jest fail. Słyszałem, jak ktoś się drze tam u ciebie, ale...
Nie, to nie u mnie.
A, no to spoko.
To ten.
Wcale nie u ciebie. Możesz czekać na mnie?
Właśnie <laughs> nie mogę. Czekaj, bo ja amunicję jeszcze muszę.
No i wyobraź sobie, że ja też.
<coughs> Ja mam sześćset amunicji. Ja mam sześćset amunicji, kuźwa, skąd?
A ja nie mam zero, mam trzysta dziewięćdziesiąt. Aha, mam trzysta dziewięćdziesiąt. Ty, a nasza broń to jest P K P.
P K P?
Hmm? Błyskowego rzucasz po prostu. O, i takich załatwiasz. See ya later. Navigator.
I ja tak robiłem.
Lol. Ja lubię ich z noża zabijać. Ej, chroń mnie, bo ja pobieram tą próbkę, a oni we mnie strzelają. Aha, jeszcze mnie zablokowałeś, naprawdę. To. Dobra.
Boże, co tu się dzieje w ogóle?
Jest, co się dzieje, ja mam lagi od tego A C sto trzydzieści.
Jezus Maria, co tu się dzieje w ogóle?
Pierdzie. <laughs> Ta misja jest...
Nie no, to jest...
Wow.
Jezu, jakie lagi są.
Te fale były chyba ciekawsze, bo tam były predatory. Są naboje. Dobra, bierz tą próbkę. Gdzie teraz idziemy? Którędy? A, tamtędy.
No... Aha, dobra.
Mam pomysł.
Co ty ro... Nie.
Walnąłem z rakietnicy do nich. Jeden zginął.
Świetnie, Paweł, świetny plan, naprawdę świetny.
Aha, czyli zginęliśmy. Ty tu się nie da położyć? Aha. Miałem tyle samo ofiar co ty.